Zobaczycie.
Ta?
No. Spotkam się z Lexi, wjadę jej w longa. Kamilowski wygląda na małego King Konga. Ma fajne włosy, to są chyba czerwone. Powiem ci, że ja będę dymał twoją żonę. Do 14 Geluś, dzisiaj siedzisz na live'ie. Zajebiście, kurwa, bawię się tu wspaniale. Wow, to się nie zrymowało, lecę sobie dalej. Ten kiwa głową, bawi się, nie wiem. Bawię się tu doskonale, mam tu klawiaturę, no i Kamilowski wczoraj miałem twoją matulę, była ona fajna, miała szerokie nogi, ja na jej widok miałem psaniaka do podłogi. Piszą, że kozak albo że cringe, zajebiście kurwa, to jest każdy mój widz. Zostaw teraz łapkę, ten wariuje kamerką, Kamilowski to jest chyba kurwa panienką. Robi fajne miny, ma fajnego nosa, bo ze swoim tatą oglądał pornosa, oglądał Dom z papieru, to było na Netflixie, potem poszedł, podrapał się po chipsie. Chipsy paprykowe, to były chyba lejsy, zajebiste wziąłby, ciągnął wszystkie. Wow, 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 ale sobie teraz lecę, powiem ci, że kurwa chyba wszystkie kobiety podniecę.
Pięknie, pięknie, naprawdę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ten już ucieszony, mówi pięknie Gelu, powiem ci, lecę dalej, mój drogi przyjacielu. Lecę, oni piszą, kurwa XD, Geluś rozpierdoli, rozpierdoli cię. Sztos, kurwa, zajebiście, kurwa, zjadłem dzisiaj wiśnie, teraz sobie tu przyspieszam, lecę, kurwa, i powieszę, bo powieszę twą matulę, ale mam, kurwa, kulę, mam tutaj też szczotkę, będę dymał twoją ciotkę. Bęk, bęk, twojej starej kondon pęk, mam tu tego markera, on wygląda na geja, lecę sobie dalej, zapierdalam jak Dracula, kurwa, zobaczy za oknem, leży kula buła. Wow, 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 oni mówią zajebiste, kurwa, zjem tą zajebistą wiśnię. Teraz wszyscy zostawiają lajka, a ja mam markera w buzie, ciągnę kurwa kwajka.
Pięknie, naprawdę. Dobry freestyle, dobry freestyle. Pozdrawiam szoty, bo szoty pewnie będą. No pięknie.
Ten tu mówi, że pozdrawia chyba wszystkie szoty, a ja kurwa skaczę jak Adam Małysz przez płoty. Nie, bo Małysz skaczał na skoczniach narciarskich, powiem ci, że zajebiście, bo jestem jak barszczu.
Pięknie, dziękuję, dziękuję Zybał za donate, piąteczka byku.
Dostałem tu suba, dziękuję przyjacielu, powiem ci kurwa, że podziękował ci dziś Gelu. Oni dalej piszą, że jest rozciągnięte. Nie, kurwa, to jest chyba... Nie wiem, nie wiem, się w tańcu zajebałem, ale lecę, lecę sobie dalej. Mam tutaj ten papier toaletowy, mógłbym jej podcierać nawet kurwa gówno krowy. Piszą, że kozak to było coś, Kamilowski to jest fajny łoś. On ma te włosy takie roztrzepane, powiem ci, że Kamilowski będę pukał twoją mamę. No, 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 to było mega słabe, zaraz pójdę do Biedronki, kupię tobie czekoladę. Będziesz ją wpierniczał i gryzł ją zębami, a później będziesz śpiewał z kobietami. I zaśpiewasz sobie teraz wow, I Romeo, powiem ci, że lecę sobie dalej, jestem Gelo. Piszą, że dzik, że Kamilowski to ogląda.
On mi wygląda na Jamesa Bonda. Założyłem okulary, kurwa, jestem jak Adam. Powiem ci, że uciekam i szybko jeszcze wkładam. Ten zrobił to samo i wygląda zajebiście, a ja idę opierdolić tą.